Rada Miasta już trzy miesiące temu podjęła tę uchwałę, aby to rondo nazwać patronką w zasadzie kościoła, który jest niedaleko stąd. Najpiękniejszy drewniany kościół w Zabrzu i myślę, że na Śląsku to jest pod patronatem świętej Jadwigi Śląskiej i to rondo też ma takie imię. To była inicjatywa, jak już wspomniano, oddolna. To Rada Dzielnicy chciała, żeby to rondo miało takie imię. Dla mnie jest to patronka szczególnie bliska sercu, bo niezależnie od tego, że żyła w średniowieczu, miała bardzo szerokie horyzonty.
W najśmielszych marzeniach nie myślałem sobie, że to rondo, które przecież tak niedawno było tutaj zbudowane, że będzie nosiło tak piękne imię. Święta Jadwiga, księżna Śląska, żona Henryka Brodatego, matka Henryka Pobożnego. Niesamowita kobieta, przede wszystkim bardzo skromna. To była jedna z bogatszych kobiet ówczesnego świata, a ten świat wtedy ograniczał się przede wszystkim do Europy. I pomimo tego, że taką właśnie była, to jednak żyła niesamowicie skromnie. Była kobietą, która słynęła z tego, że jednała z sobą ludzi. Bardzo, bardzo dużo dobrego zrobiła dla całego księstwa wrocławskiego. No i myślę, że nasz kościół i nasza parafia, która powstawała pod koniec lat trzydziestych, nie na darmo taki właśnie wezwanie święta Jadwiga, bo święta Jadwiga jako kobieta, która była Niemką i przyjechała na Śląsk, żeby tutaj być żoną śląskiego księcia, bardzo dużo dobrego wprowadziła.